Szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Matko Boża Różańcowa, kochamy Cię. Dziękuję Ci, mamusiu, za wszystko w moim życiu, że jesteś, że Ty zawsze jesteś z nami. A dzisiaj po prostu <laughs> łezki. Dziękuję Ci, tatusiu, za kapłanów. Byłam sobie w kościółku, ja tak bardzo kocham adorację. I ostatnio odkryłam właśnie kościółek, w którym godzinę przed mszą świętą jest adoracja. Można się wyciszyć. Ja uwielbiam być przy moim umiłowanym, przy świetle. I to jest jeszcze kościółek taki, w którym miejsce, w którym jest wystawiony Najświętszy Sakrament, jest opatrzone sercem, Najświętszym Sercem Pana Jezusa. Dla mnie to jest niesamowite, bo ja od gdzieś półtora roku, dwóch, jestem tak mocno związana z sercem Pana Jezusa. Więc po prostu Najświętszy Sakrament razem z sercem Pana Jezusa, ja czuję, jak ono bije. I dzisiaj ksiądz opowiadał młodzieży przygotowującej się do bierzmowania o e, tym światełku przy tabernakulum, wiecznej lampce, e, która pokazuje nam, e, że w Kościele jest życie, że jest żywy Bóg, e, żywy Jezus. On czeka na nas. Ja uwielbiam, na przykład w Krakowie, jeżeli się idzie do Krakowa, to tam jest taki tłum ludzi, trudno się czasem minąć, ale jest bardzo dużo kościółków i taka zaleta, że tamte kościoły są w dzień otwarte. Ja kocham po prostu wchodzić sobie do tych kościółków i nagle znajduję się w innym świecie, w niebie, w takiej ciszy, w ciszy pełnej obecności. Pełnej obecności choćby przez to światełko właśnie. Światełko, ogień, ciepło, bicie serca. Bicie serca, serce jak bije jest ciepłe. I On czeka na ciebie. Czeka na ciebie. Ja tak kocham sobie być z Nim nawet sam na sam w kościółku, w ciszy. To jest coś pięknego. Być może jesteś samotny, być może um, czujesz się niekochany, to pamiętaj, że jest ktoś, kto zawsze na ciebie czeka. On jest w tobie, w twoim sercu, ale jest też w kościółku, w tabernakulum. I On też pragnie, ty pragniesz być kochanym, On kocha ciebie i pragnie ciebie. On pragnie mieszkać w twoim ciepłym sercu, a nie w zimnym tabernakulum. Szczęść Boże.